Toasty. Ważna część przyjęć prywatnych i tych bardziej oficjalnych. Pierwszy toast należy zawsze do gospodarza. Jest to ten moment, kiedy gospodarz może podziękować swoim gościom za przybycie lub oficjalnie przywitać gościa honorowego. Jednak będąc gospodarzem, pamiętaj proszę, żeby zaczekać z pierwszym toastem do dania głównego. Nie chcemy przecież, żeby nasi goście siedzieli głodni i czekali, aż skończysz przemówienie. Gdy gospodarz da znak, że chce wznieść pierwszy toast, powinniśmy przerwać jedzenie, wstać i wziąć kieliszek z trunkiem, który nam zaproponowano. Nie wznosimy toastów pustym kieliszkiem. Co w sytuacji, kiedy nie możesz lub z różnych względów nie chcesz pić alkoholu? Opcje są dwie. Jeśli to nie jest dla Ciebie problem, pozwól napełnić swój kieliszek, wznieś kieliszek podczas toastu i odstaw go bez upijania. Natomiast jest jeszcze inne wyjście. Poproś wcześniej obsługę, żeby napełniła Twój kieliszek czy wodą gazowaną, która może udawać szampana, bądź sokiem w przypadku, jeśli serwowane jest wino, i w ten sposób wznieś toast. Zobacz, w moim kieliszku jest woda gazowana. Czy jest to widoczne? I jeszcze jedna ważna kwestia. Pamiętaj, nie namawiaj innych do picia. Jeśli wyraźnie mówią, że nie piją, nigdy nie wiemy, jaka historia stoi za danym człowiekiem. Bądźmy życzliwi.